Muszę znać sytuację.
Seryjny zabójca.
Wiesz, co robić.
To są moi znajomi, panowie Fletcher i Bowman. Chcę, żebyś zbierał długi. Nie skorzystam, Bill. Radzę ci spadać. Jakieś ostatnie słowo? Nie wiem, jak to ująć, ale już po tobie.
Nie planowałam ludobójstwa. Nic wielkiego. Zginęły 53 osoby. Natychmiast przygotowałbym bombę Q. Miałam plany ze znajomymi. Pan James Ford popsuł wszystkim piątkowy wieczór.
Trochę szacunku, jestem uznanym poetą. Facet jest zerem. Będę twoją żoną? Nie, może, kto wie. Wszelkie nadzieje zostały stracone.
Twoja ręka odzyskała sprawność. Wpada w obłęd. 5 jadowitych pięści. Chodźmy.